Wsunięcie wszystkich żetonów na stół to zdecydowanie za mało, żeby wygrać partię, bo na wszelki wypadek, gdyby rywal się nie przestraszył i nie odszedł od stołu, trzeba mieć jeszcze mocne karty. Ferrari w ten weekend przywiozło do Barcelony wszystkie najmocniejsze karty, jakie miało w fabryce w Maranello. Nowa jednostka, nowy pakiet aerodynamiczny, a tylko w trzecim sektorze toru samochody Ferrari przegrywały z Mercedesem aż 0,8 sekundy. To jest absolutna przepaść, jeżeli chodzi o Formułę 1. To jest przepaść, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to są dwa czołowe zespoły, które mają walczyć o tytuł. A Mercedes jak precyzyjnie naoliwiona maszyna, jak czołg idzie do przodu, a Ferrari na ten moment zdaje się jedynie rzucać w niego kamieniami. Najbliższa szansa na pokonanie Mercedesa już jutro, a czy uda się to Ferrari? O tym wszystkim już za chwilę, więc tradycyjnie nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest sobota, 11 maja, Daniel Biały, Echa Padoku. W poprzednim materiale pytałem, czy Barcelona może być takim punktem zwrotnym sezonu, czy tu coś się zmieni. To moje pytanie było podszyte trochę nadzieją na to, że rzeczywiście Ferrari, przywożąc te wszystkie nowe rzeczy, będzie w stanie zagrozić Mercedesowi, będzie w stanie odwrócić losy tej rywalizacji na szczycie. No niestety dzisiejsze kwalifikacje pokazały, jak brutalna jest Formuła 1. Ferrari bardzo chciało, ale nie miało w zasadzie żadnego argumentu. Sebastian Vettel po zakończeniu dzisiejszych kwalifikacji powiedział, że on wyciągnął z samochodu absolutnie wszystko i rzeczywiście możemy Sebastianowi wierzyć, bo te pierwsze sektory wyglądały całkiem nieźle, ale w tym trzecim sektorze, kiedy potrzebny jest duży docisk, Ferrari po prostu traciło i to niesamowicie dużo. Ferrari w ten weekend naprawdę nie wygląda dobrze. Już w popiątkowych zajęciach widzieliśmy, kalkulacje wskazywały, że strata do Mercedesa w trybie wyścigowym to około 1 sekundy. To dużo. Jeszcze warto dodać, że w tych kalkulacjach to będzie ważne za chwilę, kiedy zabierzemy się do analizy takiej tego, co może się wydarzyć jutro. W kalkulacjach to Red Bull był drugą siłą, jeżeli chodzi o tempo wyścigowe. Dzisiaj prawdziwą gwiazdą był Mercedes, a błyszczał z tego duetu Valtteri Bottas. Bottas po raz trzeci z rzędu wygrywa kwalifikacje i Lewis Hamilton chyba powoli zaczyna się martwić. Dlaczego tak sądzę? Przede wszystkim dzisiejsza konferencja prasowa, gdzie Lewis Hamilton był takim spokojnym, ale poirytowanym kierowcą. On bardzo skracał wszystkie wypowiedzi, nie bardzo chciał wchodzić w szczegóły, nie bardzo chciał wchodzić w interakcję z dziennikarzami czy z kierowcami, którzy siedzieli obok. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, w trakcie tygodnia Lewis Hamilton powiedział, że doszło do pewnej zamiany inżynierów. Jeden z jego inżynierów wyścigowych trafił do obozu Bottasa, bo inżynier, który pracował u Bottasa, przeszedł do serii Formuły E.
No i tutaj zaczyna się takie małe szukanie wymówek. Tego Lewis do tej pory nie robił. Czy Lewis chwytał się za te wymówki właśnie wtedy, kiedy zaczynało mu brakować trochę gruntu pod nogami? Jeszcze ciekawa rzecz, Nico Rosberg w trakcie ostatnich dni radził Valtteriemu Bottasowi, żeby absolutnie nie irytował, nie denerwował Lewisa Hamiltona, bo ten poirytowany potrafi się zebrać w sobie i pokazać na torze jeszcze więcej niż do tej pory, a Valtteri Bottas spokojnie dzisiaj rano zjadł owsiankę, wjechał na tor, 0,6 sekundy przewagi nad Lewisem Hamiltonem to naprawdę dużo. Tutaj Valtteri może zyskać bardzo dużo pewności siebie, co może mieć pozytywny wpływ na jego wyniki w dalszych wyścigach, właśnie w trakcie tego sezonu, który tak naprawdę dopiero się rozpoczął. Ale te 0,6 sekundy nie będzie miało jutro żadnego znaczenia, kiedy samochody ustawią się na starcie, bo te linie startowe są wymalowane na stałe. Tutaj czas kwalifikacji nie ma absolutnie wpływu, jak daleko samochody są od siebie. A jutro Valtteri Bottas może się spodziewać tego, że jego partner zespołu nie będzie już tak przyjacielski. Lewis jutro na pewno wystawi mocno łokcie i chyba nie odpuści tak jak ostatnio w Baku. W Baku Lewis mówił, byłem za miękki. Teraz Lewis może być zdecydowanie twardszy na torze, nawet w stosunku do rywala zespołu, bo stawka powoli zaczyna rosnąć, a Bottas na tej fali może być tak pozytywnie nakręcony, że pokonanie go później będzie naprawdę bardzo trudne. Valtteri czuł się lepiej w samochodzie w trakcie tego weekendu. On o tym mówił poza małą przygodą w trzeciej części, w trzecim treningu. Valtteri wyglądał naprawdę bardzo dobrze, a Lewis cały czas walczył z samochodem. On nie czuł tego samochodu tak, jak powinien. Na konferencji też obaj kierowcy dostali pytanie, jak zareagowali na te poprawki, jak ten samochód się zachowuje, czy Valtteriego zapytano, czy pasuje to do jego stylu jazdy. Valtteri powiedział, mamy więcej docisku, mamy więcej przyczepności, każdemu kierowcy by taki układ pasował. No Lewis w zasadzie to potwierdził, ale bez entuzjazmu. Jeżeli chodzi o Ferrari, jedna rzecz, na którą zwróciłbym uwagę, to jest ta przedwczesna chęć wielu kibiców, ja mam dużo sympatii do Charlesa Leclerca, żeby właśnie Leclerca uczynić liderem zespołu. Błąd w Baku, błąd w trakcie tych kwalifikacji, bo ten szeroki wyjazd na tarkę przy dużej prędkości był błędem kierowcy. I to powoduje, że Charles Leclerc traci szansę na dobry rezultat. Pamiętajmy, to jest dopiero pierwszy jego sezon w czołowym zespole na szczycie, kiedy ta presja jest naprawdę duża. Myślę, że Sebastian Vettel słusznie jest przez Ferrari określany kierowcą numer 1 i na niego Ferrari będzie stawiać, bo w perspektywie całego sezonu myślę, że ten argument przeważy. Sebastian Vettel pokaże, że to on był kierowcą, któremu należał się ten status numer 1. Nie wiem, czy w tym samochodzie uda mu się pokazać coś więcej niż to, co pokazuje. Zobaczymy. Kierowców Ferrari rozdzielił Max Verstappen. Verstappen był raczej zadowolony. W ogóle ten weekend wyścigowy na razie wygląda bardzo dobrze dla Hondy, bo Honda ma 3 samochody w dziesiątce. Ten kolejny samochód jest tuż, tuż za pierwszą dziesiątką. Albon będzie miał jutro szansę wystartować do tego wyścigu z nieco inną strategią, jeżeli chodzi o opony, więc to też ciekawie będzie wyglądało, jak Albon poradzi sobie z tą odwróconą strategią.
Honda naprawdę wykonała kawał dobrej roboty i możemy spodziewać się jeszcze lepszych rezultatów, kiedy Red Bull dogada się z tym samochodem, bo widać, że na razie jednak nadal brakuje mimo tych poprawek. Red Bull odstaje od Mercedesa. To przecież niedawno Red Bull miał najlepsze nadwozie, najlepszą aerodynamikę w stawce. Tu ciekawostka, w magazynie Tech Talk, to jest też taki magazyn, oficjalny magazyn Formuły 1, Mark Hughes powiedział, że Red Bull prawdopodobnie ucierpiał bardzo mocno na zmianie przepisów dotyczących konstrukcji przedniego skrzydła, ale chodzi o ilość tych elementów, które znajdują się pod głównym płatem. Do tej pory tych elementów mogło być 5. W tym sezonie ograniczono ilość tych elementów do 2. One były kluczowe dla filozofii prowadzenia przepływu powietrza w samochodzie Red Bulla i Red Bull nie może sobie z tym poradzić. Red Bull cały czas z tym walczy, szuka jakichś innych rozwiązań, ale to jest bardzo trudne. No i widać, tego tempa w samochodzie brakuje, bo w Barcelonie nie tylko jednostka, ale właśnie ta aerodynamika, duży docisk, mały opór mają ogromne znaczenie. Myślę, że z czasem, z biegiem sezonu Red Bull sobie z tymi problemami poradzi. Zwracam uwagę również na Haasa. Haas nagle odżył. Ten samochód, który w trakcie 4 wyścigów był nigdzie, zarówno w kwalifikacjach, jak i w wyścigu, nagle jedzie na takim samym poziomie, na jakim udało się przejechać te zimowe testy. Haas znowu błyszczy. Kluczem do tego wszystkiego są oczywiście opony. Kevin Magnussen w wywiadzie powiedział, że on już ma dość rozmawiania o oponach. Odprawy, wywiady, wszędzie tylko i wyłącznie opony. Nie o tym powinno się rozmawiać, przynajmniej według Kevina Magnussena, a o innych kwestiach, o rywalizacji na torze. I tutaj ciekawą rzecz powiedział Günther Steiner. On powiedział, że w ten weekend jesteśmy w stanie odbudować temperaturę opon. Opony wyjęte z kocy automatycznie tracą około 5 stopni. Kiedy kierowca wyjeżdża na tor w tych 4 wyścigach sezonu, kiedy kierowcy Haasa wyjeżdżali na tor, nie byli w stanie odbudować tej temperatury. Tutaj dzieje się to w zasadzie bardzo szybko, już po kilkuset metrach, kilku szybkich zakrętach opony znowu łapią temperaturę i można się ścigać. I Haas naprawdę ma szansę na pierwszy dobry weekend wyścigowy. Zobaczymy, jak będzie z tempem jutro, ale na razie wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Trochę gorzej wygląda sytuacja Renault. Renault w zasadzie w ostatniej chwili rzutem na taśmę załapało się do tej finałowej części czasówki. Daniel Ricciardo ukończył tą część czasówki na 10. miejscu, ale przez karę, którą zarobił sobie w Baku, nie będzie mógł wystartować właśnie z tego miejsca. Kiepski weekend, to jest kiepski weekend również dla Racing Point. Zespół Racing Point przywiózł spory pakiet poprawek, ale jak widać na razie nie może się dogadać z tym samochodem. Myślę, że tutaj opony, ale również inne kwestie, to rozbite zawieszenie, jeżeli chodzi o Strolla, różnica między tymi samochodami, to nie jest łatwa sytuacja dla zespołu, żeby to wszystko poukładać, bo miał być jeden spójny pakiet, zebrane dane miały być pewnie porównane, wyciągnięte wnioski, a przy takiej protezie u Strolla trudno jest wyciągnąć dobre wnioski dla obu samochodów, dobrze je ustawić do wyścigu.
Toro Rosso już mówiłem. Słowo na temat Williamsa. Jeżeli chodzi o Williamsa, dla mnie ten weekend jest niezwykle istotny, bo kończymy pewien etap, pewien rozdział i ja mam nadzieję, że ten rozdział nie wróci. Przestrzeń potrzebna do tego, żeby budować te wszystkie teorie spiskowe, żeby opowiadać naprawdę rzeczy, które w Formule 1 tak naprawdę nigdy nie miały i nie mają miejsca, zmniejszyła się rozmiarem mniej więcej do wielkości pudełka od zapałek i oby wszystko tam już zostało. W ten weekend obaj kierowcy mają identyczne podwozia, czy może inaczej, Robert zamienił się podwoziami z George'em Russellem. Obaj panowie mają nowe podłogi, ta zła podłoga, która nie miała być przyczyną wielu kłopotów, została rozbita przez George'a Russella na studzience w Baku, więc tutaj nie ma o czym rozmawiać. Skupiamy się od tego momentu, przynajmniej mam taką nadzieję, na czystej rywalizacji sportowej. A w tej czystej rywalizacji sportowej, jeżeli weźmiemy pod uwagę wynik kwalifikacji, dzisiejszej kwalifikacji, górą jest George Russell i ta różnica, jeżeli chodzi o George'a i Roberta, jest duża. Na pewno są tam inne elementy, które wpływają na to, że Robert nie może dogadać się z tym samochodem, ale ja cały czas staram się patrzeć na tę sytuację z punktu widzenia takiego obiektywnego obserwatora, na co zwykle patrzymy, porównując innych kierowców. Kojarzycie te porównania, kto ile kwalifikacji wygrał. No i to porównanie, liczę to dopiero od tego weekendu. Te pierwsze 4 wyścigi odstawiam w ogóle, bo ta trudna zima, ta zła zima, te złe testy dla Williamsa sprawiły, że Williams dopiero teraz w Barcelonie tak naprawdę rozpoczyna sezon i od tego momentu będę oceniał Williamsa. Na razie jest 1-0 dla George'a Russella i tak jak wspomniałem, ta przewaga George'a jest znaczna. Cieszy mnie to, że w końcu skupimy się na rywalizacji czysto sportowej. Jeżeli chodzi o Williamsa, no to ten dystans nieco się skrócił, ale ja bym tu chyba przychylił się do tych wszystkich rzeczy związanych z oponami, o których mówiłem w przypadku Haasa. Ten tor dostarcza dużo energii do opon, on pozwala zbudować temperaturę. Nawet kierowcy mieli problem, szczególnie z tylną osią, która się przegrzewała. Kiedy kierowca zbyt mocno przycisnął w kwalifikacjach w pierwszym sektorze, w ostatnim sektorze miał duży problem, żeby utrzymać tylną oś na torze. Opony przegrzane, dzisiaj powiedział o tym Max Verstappen, robią się jak żelek, który po prostu chodzi we wszystkich kierunkach, który pływa po tym torze. No i tak rzeczywiście jest, musimy kierowcom wierzyć, że takie są odczucia, więc nie ma problemu z temperaturą opon. Wszystkie samochody teoretycznie powinny pracować lepiej, poza Alfa Romeo, bo tutaj Fred Vasseur powiedział, o nie wspomniałem Alfa Romeo, Fred Vasseur powiedział, że dzisiaj rano, kiedy było chłodniej, czuliśmy się na torze bardzo dobrze. Kiedy zrobiło się cieplej, te opony nie pracowały tak dobrze. Być może wypadały już poza to optymalne okno pracy, nie było za zimno, ale zbyt, zbyt ciepło. Kierowcy Alfa Romeo nie potrafili sobie z tym wszystkim poradzić. Więc jeżeli chodzi o Williamsa, w końcu pewna namiastka normalności, w końcu będziemy mogli cieszyć się sportową rywalizacją i odłożyć na półkę do tego małego pudełeczka wielkości pudełka od zapałek te wszystkie spiskowe teorie, te wszystkie złe rzeczy, które miały dotykać Roberta. Tego już nie ma, o tym już zapominamy. Od tego momentu jest tylko sportowa rywalizacja. A teraz słowo na temat tego, czego możemy spodziewać się jutro. No ta strata Mercedesa, strata Ferrari do Mercedesa jest tak duża, że dogonienie Mercedesa w wyścigu będzie bardzo trudne. Przypominam, około sekundy straty w tempie wyścigowym, choć Sebastian Vettel mówił, że na wyścig może wyglądać to lepiej, bo mamy taki nieco inny setup, nieco inne ustawienia samochodu, ale jak będzie, zobaczymy. No ale Mercedes powinien odjechać tutaj w czołówce. Będziemy się pewnie ekscytowali tą bezpośrednią rywalizacją między Hamiltonem a Bottasem. No dalej myślę, że Max Verstappen ma szansę ugryźć Ferrari po raz kolejny, przynajmniej utrzymać pozycję przed Leclerciem, a być może zaatakować nieco mocniej. A jeżeli chodzi o pozostałe zespoły, tam na pewno będzie, te zespoły środka stawki, tam na pewno będzie dość wyrównana walka, jeżeli chodzi o Haasa, jeżeli chodzi o Toro Rosso. Myślę, że tam ma to szansę się wszystko świetnie przemieszać. Jeżeli chodzi o strategię na jutrzejszy wyścig, najszybsza strategia na dwa postoje, ale pewnie czołówka będzie chciała pojechać ten wyścig na jedną zmianę. Myślę, że Mercedes spokojnie może, myślę, że tej jednej zmianie. Co się wydarzy, zobaczymy. Ten pierwszy zakręt będzie bardzo ciekawy. A jeżeli chodzi o Williamsa, no celem Williamsa pewnie jest ukończenie jutrzejszego wyścigu, tak jak było poprzednio, ale tutaj, tak jak mówię, już bardziej będziemy się przyglądać temu, jak to wszystko wygląda sportowo, jak wyglądają czasy, jak będzie Williams się poprawiał bądź nie, bo tak jak Wam mówiłem, tych poprawek jest bardzo niewiele i będzie ich bardzo niewiele w trakcie sezonu. Widzimy się jutro. Kolejny, mam nadzieję, ciekawy wyścig. Baku narobiło nam dużo apetytu, a potem no, było dość spokojnie. Mam nadzieję, że Barcelona na razie była bez jakichś większych ekscesów, więc ten wyścig zgotuje nam ciekawe emocje. Na to liczę, na to Was zapraszam. Widzimy się już wkrótce. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia.